Dzisiaj też się dowiedziałem małej ciekawostki w odniesieniu do Kika, jak już ten temat został tutaj na czacie poruszony. Mianowicie Kick poza tym, że zakontraktował e, póki co przynajmniej Merghaniego oraz zakontraktował Ewrona, to Kick również pokusił się o to, żeby zakontraktować mniejszych twórców. Nie dostałem dokładnych nazwisk tych twórców, ale podobno też zakontraktował dwie mniejsze persony z Twitcha. Też nie wiem do końca, co znaczy mniejsze. Czy mniejsze to oznacza osoby mające pułap widzów trzysta, pięćset, tysiąc czy dwa tysiące, bo nie oszukujmy się, ale te dwie osoby, które y, przeszły, to są osoby bardzo, bardzo, bardzo topowe, jeżeli chodzi o zasięgi, prawda? No bo i Merghani, i ten drugi kolega ewron to są osoby, które znajdują się raczej w top pięć polskiego Twitcha, więc można powiedzieć, że takich największych grubasów yy, Kick kupił. Też wydaje mi się, że Kick nie ma wyłączności, tylko oni będą streamowali raczej na dwóch platformach i po prostu będą to dzielić pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale tutaj też nie jestem pewien. Niemniej, niemniej dostałem informację właśnie, że dwóch jeszcze twórców zostało zakontraktowanych, tych mniejszych. Tak jak powiedziałem, nie wiem, o jakich liczbach mówimy, ale to już nie jest taka stricte topka, yy, topka. I kolejny aspekt jest taki, że z tego co słyszałem plotki, to Kick płaci owszem dużo, ale nie aż tak dużo jak myślałem, że płaci, ale to też może wynikać z tego, że właśnie chłopaki nie mają podpisanej wyłączności na platformę. Yy, możecie zgadywać, to ja mówię, to nie są potwierdzone informacje, to jest tylko gdzieś tam zasłyszana przeze mnie plotka, która nie jest w stu procentach potwierdzona, ale słyszałem jaki, jakie cyfry dostał ewron. Podobno dostał ewron za streamowanie na Kicku i powiem tylko tyle, ciężko mu się dziwić, że zdecydował się przejść na tę platformę, jeżeli nie ma tam wyłączności, bo jak nie ma wyłączności, to i tak zasięgu na Twitchu nie straci, a pieniądze, które zaproponowali, są naprawdę k***a masne, że tak powiem. Ktoś napisał, że jest to trzydzieści tysięcy złotych. Powiem ci tylko tyle, że bardzo mocno przestrzeliłeś, dlatego że takie stawki rzędu trzydziestu tysięcy złotych to potrafili dostawać ludzie, którzy mieli na Twitchu po dwa tysiące osób od Facebooka kiedyś. Facebook kiedyś płacił osobom, które miały taką widownię między dwa a trzy tysiące osób czterdzieści tysięcy złotych, więc nie jest to dobry cel, nie jest to dobry traf. Podobno, podobno, tak jak powiedziałem, ploteczka, podobno było to dwadzieścia tysięcy euro, więc jeżeli ktoś dostaje dwadzieścia tysięcy euro, żeby bez wyłączności, bez wyłączności streamować na innej platformie, to ciężko mu się dziwić, że na takie warunki przystaje. Są to absurdalnie wysokie pieniądze, które nie kosztują cię żadnego dodatkowego wysiłku, dlatego że i tak byś streamował i tak, z tą różnicą, że tutaj streamujesz na innej platformie, a z racji takiej, że nadal możesz streamować na Twitchu, to tak naprawdę twoje zarobki mogą być tylko spotęgowane, więc deal dobry. No i też nie oszukujmy się, ale tym oto sposobem taki ewron na przykład jest w stanie właśnie podtrzymać ciągły, duży, wysoki zasięg na Twitchu. Czemu opluli Sergiusza? Myślę, że z biznesowego punktu widzenia nawet nie ma co zadawać tego pytania, dlaczego Sergiusza opluli. Dziwne by było, gdyby postąpili inaczej, w sensie mogliby P R-owo powiedzieć, hej, cenimy swoich twórców i im zapłacimy, Tylko powiedz mi, po co? Po co płacić komuś, kto nie ma wyboru i musi na twojej platformie streamować za darmo? Ja bym Sergiuszowi życzył, żeby zarabiał jak najwięcej, natomiast będąc, będąc realistą i będąc po prostu obiektywny w tej sytuacji, to Kick nie ma żadnego interesu w tym, żeby proponować Sergiuszowi pieniądze, bo najzwyczajniej w świecie Sergiusz nie przejdzie na inną platformę tak czy inaczej. Ja na Sergiusza miejscu yy, dziwię się, że on takich kroków nie podjął. Ja na Sergiusza miejscu w pierwszej kolejności starałbym się o unbana na Twitchu, składałbym wnioski, prosiłbym o odbanowanie. W momencie, w którym po pozytywnie ten wniosek zostałby rozpatrzony, to ja bym na jego miejscu przez miesiąc bardzo gryzł się w język i streamował na Twitchu, chociaż uważam, że tak szczerze, jak już postreamowałem parę miesięcy na tym Twitchu, to aż tak w ten język nie trzeba się gryźć i nie jest wcale takie trudne. Ja na jego miejscu po miesiącu zobaczyłbym, jaki zasięg zgromadziłem i zaproponowałbym menadżerowi, żeby porozmawiał z Kickiem na temat zakontraktowania mojej osoby. I tym oto sposobem wróciłby na Kicka, przy okazji inkasując na pewno niemałe pieniądze, więc no ja, ja bym takie kroki na jego miejscu podjął, ale wiadomo, łatwo powiedzieć, Sergiusz też ma takie swoje podejście, że w niektórych kwestiach on się honorem na przykład unosi i on uważa, że dla niego honorowym jest, żeby nie prosić się, żeby, żeby wzięli go do miejsca, w którym go nie chcieli. Tylko z drugiej strony nie możesz obrażać się na platformę, że ona cię wykluczyła w momencie, w którym jawnie łamałeś jej regulamin. No więc jakby to, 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 to jest proste. Uważam, że gdyby Sergiusz pokazał troszeczkę pokory i faktycznie zechciał gdzieś tam porozmawiać z administracją Twitcha, to myślę, że szansa na powrót jego na tę platformę byłaby dosyć duża. Jeżeli chodzi o YouTube'a, podejrzewam, że tam akurat powrotu nie ma, ale Twitch myślę, że jest raczej, raczej do ugrania. Też bym nie chciał się prosić, tylko widzisz, tylko trzeba weź pod uwagę jedną rzecz. Jeżeli dostałbyś, przykład, jakby taką analogią się posługując, gdybyś poszedł na przykład teraz do kolegi na kolację, bo by cię zaprosił, żebyście sobie pogadali przy winku, może potem będzie seks. Idziesz sobie porozmawiać z kolegą do niego do mieszkania, on cię prosi o zdjęcie butów, ty masz wyjebane i w wyjebanych butach pełnych w śniegu wchodzisz mu do salonu. Czy ten ziomek ma prawo cię z mieszkania? Ma. I nie byłoby to dziwne, gdyby cię z niego wypierdolił. Natomiast odmienna sytuacja byłaby wtedy, kiedy przyszedłbyś do kolegi, niczego byś nie zrobił, a ten by cię wyjebał. Więc jeżeli, jeżeli idziesz do kogoś i nie przestrzegasz reguł, które obowiązują u niego w jego azylu, w jego mieszkaniu, to nie możesz się dziwić, że ktoś z tego tytułu chce cię ukarać. Więc w momencie, w którym poszedłbyś do jego kolegi i powiedział, słuchaj, no zachowałem się niepoprawnie, przepraszam cię za to i podałbyś mu rękę, to wtedy jest okej, to nie jest robienie komuś łaski. To są wytyczne, których ktoś się musi trzymać. To nie jest tak, że Twitch cię banuje dlatego, że cię nie lubi. Twitch cię banuje, bo mają odgórne zasady, których musia, mus, muszą się po prostu trzymać. Tak samo jak nie masz prawa mieć na przykład pretensji stricte do pracownika o to, że wyrzucić cię z jakiegoś sklepu, bo na przykład, nie wiem, o to z, z Natalią rozmawiałem, w Polsce jak idziesz z kawą na wynos do sklepu odzieżowego, to nikt z tym nie ma problemu. Może w niektórych sklepach tak, nie wiem, nigdy nie, nie, Nigdy ja się na przykład nie spotkałem z taką sytuacją, żeby ktoś mnie wyprosił ze sklepu, bo miałem ze sobą kawę na wynos. Ja też akurat z tą kawą jestem zawsze ostrożny, jakby niczego bym nie chciał zalać, ale wiesz, możesz się potknąć, może ktoś cię popchnąć, ktoś cię szturchnąć i tą kawę rozlejesz na ubrania i wiadomo, że wtedy za te ubrania najprawdopodobniej wypadałoby zapłacić. Więc na przykład w Niemczech podobno kawie z kawą na wynos nie wejdziesz do żadnego sklepu, bo po prostu wyproszą cię z tego sklepu. I nie jest to niesprawiedliwe, no jakby jest to zrozumiałe. Dlaczego właściciel sklepu ma ponosić koszta tego, że mu ubrania zniszczysz? Jakby jest jakieś ryzyko z, z tym się, z tym związane. Więc to nie jest wina pracownika i jego widzimisię, że najzwyczajniej w świecie powie: hej, przepraszam, ale opuść sklep, tylko jest to, są to odgórne wytyczne, których on się musi trzymać, bo inaczej sam rodziny nie utrzyma, bo go z pracy wypierdolą. Więc są pewne rzeczy, które są logiczne i wobec których ciężko mieć pretensje po prostu. Czy to nie jest tak, że śpiewałem yy, na Twitchu o malarzu i przez to on bana dostał? Stary, tylko słuchaj, tak, zostałem zbejtowany, żeby to zaśpiewać, było to może niepotrzebne jak najbardziej, tylko w momencie, w którym ktoś mówi na streamie siedem banwordów i przy okazji jego kolega na TeamSpeaku mówi jednego banworda, to już nie przesadzajmy, że przez kolegę bana dostaniesz. To było takie bardzo proste k***a zrzucenie winy, tak naprawdę. I widzowie memicznie, znaczy memicznie, chyba naprawdę pisali, że o, to moja wina, moja wina, bo wymówiłem imię historycznego malarza, że tak powiem. Raczej Nitro nie chce streamować na Twitchu, on woli YouTube'a. Okej, no ale mi chodzi, żeby po, gdzieś tam taki stricte biznesowy ruch warto byłoby yy, gdzieś tam yy, zrobić, nie? Bo powiem ci w ten sposób. Z, jakby teraz patrząc na sytuację Sergiusza, patrząc stricte na sytuację Sergiusza, na dzień dzisiejszy mamy konkurencję w postaci Kika. Na Kika przeszło dwóch bardzo dużych zawodników. Być może, być może nie przeszli tam właśnie na zasadzie, na zasadzie wyłączności, ale będą tam streamować, więc oni też przy okazji promują platformę. Sergiusz ma bardzo duże community, którego ogląda na tej platformie, więc on nie potrzebuje Twitcha do tego, żeby zarabiać więcej pieniędzy, bo i tak jemu się naprawdę nie najgorzej wiedzie stricte ze streamowania. To znaczy, on ma reklamę Betclica i ma reklamę jeszcze jakiejś platformy.
Olaf jeden X S przesyła. Dobra, czemu nie streamujesz na E T I? Może dałbyś bana, bo jestem niewinny.
On bon kosztuje pięćdziesiąt złotych. Zawsze każdy jest winny, pamiętaj. Nie ma ludzi niewinnych. Trzyma. No właśnie, trzyma jeszcze G B S-a. Więc jeżeli, jeżeli ziomek, jeżeli ziomek dostaje, jeżeli ziomek dostaje na Kiku, ma potężne liczby i przy okazji przy tych liczbach ma jeszcze trzech reklamodawców, to nie potrzebuje zmieniać platformy. Jeżeli chodzi stricte pod tym kątem, to dla niego jest to i tak już w tym momencie wygodna sytuacja. Jedyny ratunek, który mógłby nadejść, to jest właśnie YouTube, żeby móc filmy nagrywać i tam są prawdziwe pieniądze. Yy, mówisz, że filmy się bardziej opłaca? Zależy. Zależy, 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 zależy jak dużym influencerem jesteś, zależy jak dużym streamerem jesteś, zależy jakie liczby kręcisz, ale zakładając, Zakładając na dzień dzisiejszy, zakładając na dzień dzisiejszy, że jesteś w stanie robić na daily filmach średnie wyświetlenia rzędu trzystu pięćdziesięciu do czterystu tysięcy, na to mniej więcej Sergiusz robił. Na dzień dzisiejszy jest, masz możliwość wyciągnięcia z tego, myślę, sporo ponad sto tysięcy złotych z, sam, z samego AdSense'a. YouTube na dzień dzisiejszy to jest żyła złota. Taki książulo z pięćset ka może wyciągać? No myślę, że na pewno bardzo, no myślę, że paręset tysięcy może zarabiać, no. Rewo mówił za AdSense'a, że ma dwanaście tysięcy złotych za milion wyświetleń.
No więc jeżeli ktoś jest w stanie dwoma filmami zrobić milion wyświetleń, to jak sam widzisz, już ma przez dwa dni zarobione dwanaście tysięcy. Na dzień dzisiejszy YouTube, pod warunkiem, że faktycznie jesteś oglądany i masz dobre stawki, te stawki nie wiem dokładnie od czego zależą, to jest to kopalnia złota. Ja nie ukrywam, że dla mnie jednym z powodów, dla których planuję teraz zacząć nagrywać te filmy w drugiej połowie stycznia na kanał na YouTube, wynika to z tego, że AdSense daje na tyle dużo pieniędzy, że w końcu będę w stanie więcej wyciągać z AdSense'a niż będę musiał wydawać na montaż. Bo dotychczas sytuacja wyglądała mniej więcej w ten sposób, że koszta produkcji to były koszta, znaczy tak, koszta produkcji materiału, mimo że on był budżetowy, to było mniej więcej dokładnie to samo, co ja zarabiam z YouTube'a. Innymi słowy, ja z YouTube'a wychodziłem po prostu na zero. Także, także no teraz nie ukrywam, że jednym z tych powodów jest właśnie, jest właśnie to, że można mm, mm, pieniądze w końcu zacząć zarabiać. No i plus dzięki temu będą jakieś reklamy. Ciągle te dwa bieguny pytacie, ja pier... Biedne dwa bieguny. Do, dopiero, dopiero odcinki będą się pojawiały też w drugiej połowie stycznia niestety. Mówię niestety, no bo no, no to od Filipka zależy. Filipek w tamtym okresie ma koniec premiery płyty. Inaczej, Filipek dwudziestego ma koncert, jest to jego premiera płyty. Koncert odbywa się we Wrocławiu. Zaprosił mnie na ten koncert swoją drogą, więc chętnie pójdę. Ja akurat dwudziestego z wakacji wracam i najprawdopodobniej po tej premierze na następny, może następny nie, bo będzie sobie popijemy, ale pewnie dwa dni później nagramy odcinek. Czy nie mogę samemu nagrywać? Nie. Kobiety mają tutaj lepiej. Kobiety ogólnie mają lepiej, na całym świecie mają kobiety lepiej. W ogóle ten wzrost stawek się zbiegł z wprowadzeniem przez YouTube'a blokowania od bloku, więc ciekawie się robi. Yy, nie wiem. Nie wiem, czy to miało jakiś wpływ na wzrost stawek. Wiem natomiast tylko tyle, że yy, zagraniczny YouTube płacił zawsze dużo, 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 dużo więcej niż ten polski i w Polsce po prostu się to poprawiło. Wydaje mi się, że rynek polski też stał się bardziej atrakcyjny z czasem mimo wszystko. Czy w Afganistanie też mają lepiej kobiety? Nie wiem, nie mieszkałem tam, ale pewnie tak. Słuchaj, ja bym na przykład chciał móc się przebrać za ninja i żeby nikt na mnie nie patrzył jak na idiotę, więc chyba mają lepiej.